Mateusz Borek, prosimy o podsumowanie pierwszej gali Tomasza Babilońskiego na Polsacie.
No myślę, że dla Polsatu, dla polskiego kibica ciekawa sprawa, że pojawił się kolejny gracz, kolejny promotor na naszych antenach. Wydaje mi się, że bardzo solidnie przygotował się Tomek Babiloński do tego wydarzenia. Zestawił ciekawy fight card. Dla mnie istotne, że wszyscy zawodnicy boksujący w tej gali wiedzieli o tym, że będą boksować 5-6 tygodni wcześniej. To jakby pozbawiło nas konieczności oglądania ludzi kontraktowanych, nie wiem, w poniedziałek przed sobotnią galą i to jest dla mnie bardzo cenna, fajna informacja. Z oprawą tego wydarzenia też wydaje mi się nie przesadził, potraktował to właściwie, bo z jednej strony było fajne światło, była ściana wizyjna, było kilka ciekawych rozwiązań, natomiast no też nie jest tak, że skoncentrował się na powiedziałbym sztuce tutaj filmowej, oświetleniowej kosztem boksu. Myślę, że fascynująca walka pomiędzy Krasnopolskim i Cieślakiem, to jakby nie chodzi o poziom sportowy, bo wiadomo, że nie walczył Mayweather z innym wielkim pięściarzem, tylko po prostu po pierwsze były emocje, po drugie doświadczyliśmy tutaj jednak takiej reakcji, takiego patriotyzmu lokalnego, że przyjechało wielu sympatyków Krasnopolskiego i jeszcze większa grupa wspierająca Cieślaka i o to chodzi, żeby był dobry fight, żeby była fajna walka, żeby był kalejdoskop, żeby była sinusoida, żeby gdzieś tam jakby losy tej walki zmieniały się z jednej na drugą stronę. No, fajnie się pokazało dwóch, trzech młodych polskich pięściarzy. Widzieliśmy Żeromińskiego, widzieliśmy Szeremetę. No ja muszę powiedzieć, że tak najmniej mnie chyba dzisiaj zafascynowała ta walka pomiędzy Żeromińskim a Janikiem, bo tak nudnawo było momentami.
A werdykt sprawiedliwy?
No chyba jednak sprawiedliwy. No, ja przychylę się do tutaj decyzji sędziów.
Kierowca samochodu o rejestracji SK 399AG proszony o przestawienie samochodu.
Zaskoczył pewnie siebie niepozytywnie Andrzej Sołdra, który wydaje mi się, że lekko zlekceważył Grabkę. Wydawało mu się, że spokojnie wygra ten pojedynek, natomiast Grabka zaboksował ambitnie.
Kierowca samochodu o rejestracji PGO 21K proszony o przestawienie samochodu.
Widać było, że ten chłopak jednak zyskał sporo doświadczenia uczestnicząc w Polsat Boxing Night i boksując kategorię wyżej, także dzisiaj tutaj jakby no, nie przestraszył się Sołdry i jakby wykorzystał swoje szanse. Natomiast no, najistotniejsze pojedynki tego wieczoru, no to powiem tak, Elijah McCall z Marcinem Rekowskim, wydaje mi się, że wyglądał fajnie Elijah McCall, natomiast dysproporcja umiejętności jednak znaczna. Ja tak prawdę powiedziawszy nie za dużo o nim wiedziałem i nie za dużo go widziałem. Opieraliśmy się bardziej na doniesieniach, na jakichś tam, nie wiem, filmikach z YouTube'a. Przegrał z Andy Ruizem Juniorem, no ale to każdy może przegrać, kto jest przeciętny z Andy Ruizem Juniorem, bo to jest w końcu jakiś tam obiecujący prospekt wagi ciężkiej. Natomiast dzisiaj jakby nie pokazał niczego, co ma tata, czyli nie pokazał lewego prostego, nie pokazał czytania walki, nie pokazał przede wszystkim bloku, bo Bo widzieliśmy, jak atomowy byk wyglądał po zakończonym pojedynku. On przegrał walkę z Krzysztofem Zimnochem, natomiast no, bardziej była rozbita twarz Krzysztofa Zimnocha. Specjalnie mnie to nie dziwi, bo nigdy nie leżał na deskach, bo też jakby nigdy nie miał problemów ze swoją twarzą po walce. Także cenne doświadczenie, cenna lekcja dla Krzyśka Zimnocha. Miał dzisiaj okazję zmierzyć się z człowiekiem, który boksował z wielkimi mistrzami, z Lewisem Holmesem, z kilkoma bardzo dobrymi zawodnikami w kategorii ciężkiej. Oczywiście już jest dawno po swoim prime. Natomiast no, ja się cieszę, że przyjechał były mistrz świata nie po wypłatę, że przyjechał przygotowany, że ważył 25 funtów mniej niż przy okazji walki z Francesco Pianetą. Dla Zimnocha myślę cenne doświadczenie. No sam przyznał u nas w studiu, że trochę zawiodły go nogi, że gdzieś one zgasły, że może się za szybko wystrzelał, że za mało było tego chodzenia na boki i gdzieś pasował taki boks tył, przód McCallowi. No wszyscy czekamy, nie ma co ukrywać, na tą walkę Szpilka Zimnoch i każde takie kolejne wydarzenie, każde kolejne nazwisko, które pojawi się czy na drodze Artura, czy na drodze Krzyśka, to jednak będzie tylko takim katalizatorem do tego, żeby w końcu doświadczyć tej walki pomiędzy Krzyśkiem Zimnochem a Arturem Szpilką.